Siemanko widzowie, nie mam na razie widzów, ale jestem nowy na YouTubie, to jest mój kanał. Mam jeszcze inny, ale tam mi nie szedło za bardzo z wyświetleniami. Miałem po 500 i chcę zrobić sobie nowy kanał. I właśnie to jest ten. I witam was na moim kanale. Pozdrawiam każdego widza. Będą tu odcinki o CS-ie. O Fortnite'a nie gram, może czasami będą z... Fishing Planet będą jeszcze z Minecrafta. Jak będziecie chcieli i będziecie pisać, że z Fortnite'a, to oczywiście będę wam robił z Fortnite'a. Będę też robił coś takiego jak tutaj wchodzimy na Steama. Tutaj możecie mnie dodać, jak chcecie oczywiście. No i nie wiem, będą, nie wiem, na przykład konkursy o taką skrzynkę, o emeczkę, o takie inne rzeczy. Będę robił konkursy, mam naklejek strasznie dużo, także konkursy będą o jakieś pewnie bronie pewnie będą jakieś. No i no, teraz na przykład nie wiem, będę mógł sobie coś kupić. Zależy od was, jakie wyświetlenia też będą. No nie wiem, na przykład August sobie jedziemy. I nie wiem, nie takiego Auga, Jezu, widzowie, nie takiego Auga wysłać. Ja jeszcze zbieram strasznie dużo pieniążków tylko dla was na te konto. No i na przykład taki Aug by wleciał. Nie otwieramy sobie CS-a. I taki Aug by właśnie wleciał dla was. Także trzymajcie się, wbijajcie na mój kanał. Bardzo bym wam był wdzięczny za wbicie na mój kanał. Zapraszam, CS się odpala. No i no, jak wbijecie na mój kanał, no, strasznie wdzięczny. Subskrybujcie, lajkujcie, to oczywiście musi być. No i zachęcam was do oglądania moich materiałów. Jutro wrzucę filmik, bo jutro mam też dużo nauki, było tam chyba dwa sprawdziany i kartkówka. No ale będę wrzucał. W piątek nie wiem, czy wrzucę. W niedzielę będą live'y, zależy jakie wyświetlenia będę miał. No i nie chcę już przedłużać. Także trzymajcie się, cześć!